Czy warto częściej wymieniać filtr paliwa? Oto jest odpowiedź. To jest Pajero 3.2 DIT trzeciej generacji. Jak ktoś wie, to ktoś wie. Miały problemy z układem paliwowym i zbiornikami. Ja wymieniam filtry paliwa co kilka tysięcy. Tu jest filtr już założony z kompozytu i jak mniemam, teraz zaczęła prawdopodobnie jakaś ta z tego kompozytu jakaś powłoka, jakaś farba, coś się widocznie też łuszczyć. No i filtr po kilku tysiącach, widzicie, ładny, świeży, niepordzewiały. Nie ma przejechane pewnie więcej jak 5-6 tysięcy kilometrów, może nawet 5, może nawet 5 nie ma, bo wymieniam dość często, kilka razy w roku. I zobaczcie, ile takich czarnych, niefajnych ciał obcych. Te takie różowe, to nie zwracajcie na to uwagi, bo to jest po płynie chłodniczym. Jest ten płyn chłodniczy, troszeczkę jeszcze resztka jakaś jego nie do końca wytarłem, to to różowe się nie liczy. Ale te wszystkie jakieś czarne elementy i nie tylko czarne, to jest syf po kilku tysiącach kilometrów. I uwierzcie mi, miałem kiedyś auto, które miało uszkodzoną pompę paliwa, wtryskową, pompę wtryskową, której koszt przekraczał wartość naprawy samochodu. Auto poszło na złom tylko przez taki głupi filtr paliwa, który jak wyjąłem, to się przeżegnałem. Szkoda, że jeszcze wtedy nie nagrywałem na YouTube'a, bo byście mieli świetny materiał. Pozdrawiam.